Wysoka Rado, otwieram 20. sesję Rady Miejskiej w Leżajsku. Informuję, że zgodnie z artykułem 20 ust. 1b ustawy o samorządzie gminnym obrady Rady są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Uczestnicząc w sesji Rady Miejskiej wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie i udostępnianie swoich danych osobowych w postaci wizerunku i głosu. Szczegółowe informacje na temat przetwarzania Państwa danych osobowych znajdują się przy wejściu na salę oraz na stronie internetowej i w Biuletynie Informacji Publicznej Miasta Leżajska. Witam wszystkich radnych obecnych na dzisiejszej sesji. Witam burmistrza pana Ireneusza Stefańskiego i pana skarbnika. Na podstawie listy obecności stwierdzam odpowiednie kworum radnych do podejmowania prawomocnych uchwał. Wysoka Rado, w dniu 15 kwietnia 2020 roku wpłynął do mnie wniosek burmistrza Leżajska o zwołanie sesji Rady Miejskiej w Leżajsku w związku z pilną potrzebą podjęcia uchwały.
W trybie nadzwyczajnym na podstawie artykułu 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym oraz paragraf 12 ust. 1 punkt 2 Statutu Miasta Leżajska została zwołana dzisiejsza sesja, na którą radni otrzymali zaproszenia wraz z projektem uchwały. Czy do porządku obrad przesłanego w zawiadomieniach o sesji radni bądź burmistrz chcą wnieść uwagi lub wnioski? Nie ma. Wobec tego porządek dzisiejszych obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad, co już nastąpiło. Punkt drugi. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 15/100/19 Rady Miejskiej w Leżajsku z dnia 16 grudnia 2019 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasto Leżajsk na lata 2020-2025. Punkt trzeci. Zamknięcie obrad. I przystępujemy do punktu drugiego, czyli podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę nr 15/100/19 Rady Miejskiej w Leżajsku z dnia 16 grudnia 2019 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasto Leżajsk na lata 2020-2025. I tutaj o zreferowanie sprawy, o przedstawienie projektu uchwały proszę pana Mariusza Paceniaka, skarbnika miasta. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, bezpośrednią przesłanką zaproponowanego projektu uchwały Wysokiej Radzie jest potrzeba podjęcia uchwały, w której zostanie zwiększony limit wydatków na zadanie kompleksowa rewitalizacja przestrzeni miejskiej w Leżajsku w 2021 roku o kwotę 1 200 000 złotych. Drugą przesłanką uchwały jest ujęcie w paragrafie 4 ustęp 2 wieloletniej prognozy finansowej punktu F dotyczącego usług świadczenia kompleksowej obsługi bankowej budżetu miasta Leżajska i miejskich jednostek organizacyjnych w kwocie 120 tysięcy złotych. Nawiązując do przedmiotu uchwały, jeżeli chodzi o zadanie inwestycyjne trzyletnie, bo przypomnę, że kompleksowa rewitalizacja przestrzeni miejskiej w Leżajsku było to zadanie, które zostało wprowadzone do budżetu celem realizacji w latach kolejnych 30 września 2019 roku i tam zostały rozpisane limity wydatków na rok 2019 oraz lata kolejne dwa następne. Jesteśmy w procesie postępowania przetargowego na wyłonienie wykonawcy. Oferty zostały otwarte, mamy już wiedzę celem wyłonienia wykonawcy i oczywiście podpisania stosownej umowy o realizację tych prac. Po dokonaniu tej wstępnej takiej analizy i po analizie zabezpieczenia finansowego roku bieżącego oraz roku następnego, bo te 2 lata to są te faktyczna realizacja tego zadania, jest potrzeba zwiększenia limitu wydatków na rok 2021 o kwotę 1 200 000 złotych, co jest uregulowane w paragrafie pierwszym ustęp 1 projektu uchwały. W ustępie drugim ustalony został łączny limit wydatków na to zadanie w wysokości 14 085 018 zł 34 grosze. Z tego limit, czyli to, co dzisiaj w budżecie jest zabezpieczone w planie wydatków, kwota 6 753 000 zł 816 zł 14 groszy i ten zwiększony limit na rok 2021 określony w wysokości 7 331 202 zł i 20 groszy. Jeżeli chodzi o rok bieżący, to tak jak wspomniałem, tutaj plan pozostaje bez zmian. Plan w wysokości ponad 6 700 000 jest finansowany dochodami z pozyskanej dotacji na to zadanie oraz zaplanowanym kredytem na zaciągnięcie właśnie realizację tego zadania w wysokości 2 259 604 zł i 84 grosze. Generalnie można powiedzieć i należy stwierdzić, że projekt w wysokości około 14 100 000 złotych jest finansowany zaplanowanymi dochodami pochodzącymi z budżetu Unii Europejskiej w wysokości 8 731 220 złotych. W ujęciu tych planowanych dochodów, bo przypomnę, umowa o dofinansowanie projektu już jest, ona została podpisana w 2019 roku. Te dochody stanowią 62% wydatków ogółem całego projektu. Także jest to znaczące dofinansowanie tego projektu w budżecie roku bieżącego i w roku następnym. Oczywiście, tak jak wspomniałem, co do 2020 roku tutaj nie zachodzą jakieś specjalne potrzeby, aby ten plan wydatków zwiększyć, natomiast te 1 200 000 złotych jest to kwotą, którą w wyłonieniu wykonawcy brakuje w budżecie 2021 roku. Analizując wieloletnią prognozę finansową według stanu na dzień dzisiejszy, mając obraz sytuacji budżetu, wykonania roku następnego, pewnej jakiejś już wiedzy, która daje w pewnym sensie ocenić potrzeby dokonania modyfikacji pewnego planu, zarówno przede wszystkim planu dochodów w miesiącach następnych, Dokonana została ta analiza i te 1 200 000 złotych zostały wygenerowane w wieloletniej prognozie finansowej w dwóch źródłach. W pierwszym źródle w kwocie 600 tysięcy złotych były zaplanowane zwiększone wydatki, jak się wydaje, prawdopodobne, jak to ma miejsce w roku bieżącym w stosunku do roku poprzedniego, na wynagrodzeniach i pochodnych od wynagrodzeń. Tutaj kwota zwiększonych wydatków o 600 tysięcy złotych została zrównoważona do poziomu roku bieżącego. Natomiast druga część tej kwoty, 1 200 000 złotych, 600 tysięcy złotych, wieloletnia prognoza finansowa została zabezpieczona w formule zaciągnięcia nowego kredytu w 2021 na finansowanie tego zadania. Spłata tego kredytu zaplanowanego w wysokości 600 tysięcy złotych ma nastąpić po 300 tysięcy złotych w roku 2022 i 2023. Także ta pierwsza materia to jest przede wszystkim właśnie wieloletnia prognoza finansowa, która zabezpiecza w ramach przedsięwzięć limity wydatków. Dzięki tej uchwale będziemy w stanie ogłosić wynik postępowania przetargowego i następnie podpisać umowy z wykonawcami na poszczególne zadania w ramach tego projektu. Drugim elementem, to co wspomniałem wcześniej, jak się wydaje z naszych już kilkumiesięcznych pewnych takich ocen funkcjonowania usług bankowych, szczególnie po upadku Banku Sanockiego, pewien rynek usług bankowych dla samorządów znacząco się zepsuł. Zepsuł się w sensie takim, że banki troszeczkę generują dodatkowe przychody, co obciążają koszty samorządy ze względu na obsługę bankową, na pewnego rodzaju wymagania. I jesteśmy w tym momencie w trybie takich pertraktacji z bankiem, który obsługuje nasz budżet już ponad 5 lat i nie jesteśmy przekonani, czy ta umowa będzie kontynuowana w dalszym ciągu. Jesteśmy po pewnych negocjacjach, chyba będziemy kontynuować je w kolejnych etapach. Na wszelki wypadek chcieliśmy tutaj zabezpieczyć pewną kwotę limitu wydatków, gdyby nam się udało podpisać umowę dłuższą niż, wynegocjować umowę dłuższą niż okres jednego roku, na wszelki wypadek, aby taka umowa z bankiem mogła zostać podpisana. Rynek usług bankowych dzisiaj dla samorządów, nie tylko po mieście Leżajsku, ale przede wszystkim po analizie rozmów z różnymi innymi skarbnikami, którzy byli w postępowaniu przetargowym, no, polega na tym, że już samorządy zaczynają słono płacić za usługi bankowe, kompleksowe dla wszystkich swoich jednostek. To już nie są te usługi, gdzie dla banków był to, że tak powiem, pewien taki argument pozytywny, obsługując samorządy, gdzie usługi były zazwyczaj świadczone za 0 zł, wszystkie produkty bankowe w ramach tej ceny były, że tak powiem, uregulowane w umowach. Dzisiaj ten rynek po upadku Banku Sanockiego, no niestety troszeczkę wygląda inaczej. Obserwujemy, analizujemy ten temat i jesteśmy w ciągu tego tematu, żeby go zamknąć no, w pierwszej połowie roku, bo nam się umowa z bankiem 30 czerwca kończy. I no, nie jesteśmy tak do końca przekonani, czy faktycznie uda nam się umowę zawrzeć na zasadzie dobrych warunków na okresy następne. I to przede wszystkim to są te dwa główne tematy, które reguluje wieloletnia prognoza finansowa. Oczywiście aktualna ona jest jak najbardziej pod kątem dokonanych zmian w budżecie miasta Leżajska w roku bieżącym. Załączniki do wieloletniej prognozy, czyli sama prognoza to załącznik numer 1 z harmonogramem długu, zaciągnięcia i spłaty długu. Załącznik numer 2 to są przedsięwzięcia wieloletnie, między innymi właśnie projekt rewitalizacji oraz objaśnienia przyjętych wartości w wieloletniej prognozie, jest to załącznik numer 3. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wysoka Rado, ze względu na nadzwyczajny charakter sesji, projekt tej uchwały nie był opiniowany przez komisję. Otwieram dyskusję. Czy ktoś z radnych ma uwagi lub wnioski w przedmiotowej sprawie? Proszę, pan radny Polit.
Przewodniczący. Ja chciałem tylko zapytać, nie jest może duża kwota tego kredytu i tak dalej, czy Państwo analizowali obecną sytuację, jak to będzie się przekładało, no bo to kredyt będzie spłacany na pewno z dochodów podatkowych chyba, tak? Jak to będzie wyglądało, to jest moje jedno pytanie, no rok do roku generalnie. I no wiadomo, w jakiej sytuacji teraz jesteśmy z koronawirusem związanej, bo podejrzewam, że wpływy jedno samo, że z podatków spadną chociażby z niezawinionej przyczyny, a z drugiej strony, co to może nie jest temat odrębny, należałoby też rozważyć, czy niektóre osoby nie będą zwalniane z podatków, ale to już do pana burmistrza.
Chodzi mi o taką analizę, czy Państwo analizowali, jak to będzie. Dziękuję uprzejmie.
Proszę pan burmistrz.
Państwa, nie ma żadnego w chwili obecnej zagrożenia, jeśli chodzi o możliwości spłaty kredytu przez miasto. Wszystkie wskaźniki są wskaźnikami jednymi z lepszych samorządów w województwie. Ja pozwolę sobie Państwu przedstawić dane, którymi dysponuję. Są to zarówno dane bardzo nowe, bo są to dane, które dotyczą roku 2019 i roku 2020, jeśli chodzi o te samorządy najbliższe. Natomiast pozwolę sobie przedstawić dane, które w 2019 roku, czyli w tamtym roku, opublikowała Regionalna Izba Obrachunkowa. Dla porównania, największe samorządy miasta na prawach powiatu i tak, poziom zadłużenia Krosna to jest ponad 181 milionów, co stanowi do budżetu prawie 64% budżetu. Przemyśl jest to 130, prawie 140 milionów, gdzie do budżetu jest to 45%. Rzeszów 655 milionów, biorąc relację do budżetu to jest 56%. Tarnobrzeg 117 milionów, 46% budżetu. Samorządy najbliższe nam. Miasto Leżajsk, czyli my na koniec roku 2019 mieliśmy zadłużenie w wysokości 2 695 000, co stanowi 5,4% budżetu. Inne miasta województwa podkarpackiego wyglądają w sposób następujący. Dębica 13%, Dynów 24%, na przykład Łańców ponad 50% budżetu, Lubaczów 45% budżetu, Stalowa Wola 38%. Średnio samorządy miejskie w województwie mają dług w postaci kredytów przekraczający 21% średnio. U nas wyglądało to 5,4%. Jeśli chodzi o inne samorządy z terenu powiatu leżajskiego, to Nowa Sarzyna na koniec z tego zestawienia z 19 roku 18,8%, Grodzisko 19,3%, Kuryłówka 14,7% i gmina Leżajsk w tym czasie było to 5,71%. Z tym, że te dane publikowane przez Regionalną z roku 2019 obejmują rok 2017, natomiast najnowsze prognozy, też Państwu przekażę, Nowa Sarzyna na koniec tego roku, czyli na koniec roku 2020, zadłużenie 20,5 miliona złotych, gmina Leżajsk 19,4, Grodzisko 18,8, Kuryłówka 2,8 miliona, Miasto Leżajsk 5,6, Łańcut 38,5, Przeworsk 22,8. Skarbnik wspomniał, proszę Państwa, rozsądnie wchodzimy do sięgania po środki w postaci kredytów tylko w wyjątkowych sytuacjach, kiedy są to wyłącznie zadania inwestycyjne i potrzebujemy wkładu. Te 600 tysięcy, które jest wstępnie planowane, ono nie jest, proszę Państwa, zapisywane jeszcze w budżecie, ono jest w prognozie tylko zapisywane. Czy te 600 tysięcy, po te 600 tysięcy w przyszłym roku trzeba będzie sięgać? Okaże się dopiero na etapie przygotowania prac i projektu budżetu na rok 2021. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa radnych? Proszę, pan Bieńkowski.
Panie Burmistrzu, odnosząc się właśnie do tego, co Pan powiedział i Pan Skarbnik przed chwilą, ja mam takie pytanie, czy nie są zagrożone w mieście wobec perspektywy spłacania długu przez te trzy najbliższe lata, bodajże 3 czy 4, te drobne inwestycje miejskie typu drogi gminne, te nasze miejskie, chodniki, takie drobne, które na już trzeba zrobić, bo takich inwestycji pewnie nie brakuje. Bardzo proszę, burmistrzu.
Proszę, panie burmistrzu.
Wszystkie inwestycje, które są zapisane w projekcie budżetu, proszę Państwa, są niezagrożone. Natomiast oczywiście myślę, że na przełomie maja i czerwca to Państwo będziecie podejmowali decyzję, czy nowe inwestycje, na które albo już wiemy, że mamy dofinansowanie, albo inwestycje, na które prawdopodobnie możemy dostać dofinansowanie, czy te inwestycje będą realizowane. Czy będziemy chcieli pieniądze, które już wiemy, że są nam przyznane, choćby na przykład, proszę Państwa, już wiemy w tym momencie, że otrzymaliśmy dofinansowanie od wojewody podkarpackiego w wysokości 50 tysięcy złotych na remont kwatery z I wojny światowej. Takich przypadków inwestycji myślę, że jeszcze w międzyczasie pojawi się kilka. Natomiast nie jestem w stanie Państwu odpowiedzieć w tym momencie, czy jakiekolwiek nowe inwestycje w tegorocznym budżecie będą zrealizowane. Bo w moim przekonaniu pewnie będzie musiała być realizowana inwestycja dotycząca zasobów komunalnych miejskich, jeśli chodzi o wymianę pieców na 20 lokalach komunalnych, ponieważ tam mamy znaczące dofinansowanie i sobie nie wyobrażam, żebyśmy z tych środków, z których będą korzystali mieszkańcy Leżajska, również my na zasobach komunalnych nie skorzystali. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych ma jakieś pytania? Nie ma. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Proszę aktywować urządzenia do głosowania.
Zarządzam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w przedstawionej formie, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto się wstrzymał, proszę podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Zamykam głosowanie. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, uprawnionych do głosowania było 10 radnych. Głosów za oddano 10, głosów przeciw 0, wstrzymujących się 0. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Wysoka Rado, stwierdzam, że Rada Miejska w wyniku głosowania 10 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się przyjęła uchwałę zmieniającą uchwałę nr 15/100/19 Rady Miejskiej w Leżajsku z dnia 16 grudnia 2019 roku w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasto Leżajsk na lata 2020-2025. I teraz punkt trzeci. Wysoka Rado, zamykam 20. sesję Rady Miejskiej w Leżajsku. Dziękuję wszystkim za uczestnictwo w obradach. Chciałbym poinformować radnych, że ustawa z